Przemokniętych kibiców. Jako pierwsi zaatakowali goście, ale strzał Dariusza Patalana był zbyt lekki, by zaskoczyć doświadczonego Jacka Bobrowicza. Piłkarze z Radomska spisani w meczu z liderem na straty nie ograniczali się jednak tylko do obrony własnej bramki. Już w drugiej minucie po dośrodkowaniu Malagowskiego i błędzie Krupskiego przed olbrzymią szansą stanął Andrzej Pawłowski. Skutecznie jednak interweniowali obrońcy. W trzeciej minucie w okolicach pola karnego Artur Lamch nieczysto powstrzymywał Troszczyńskiego i sędzia podyktował rzut wolny. Dariusz Malagowski mimo ostrego kąta uderzył celnie i gdyby nie dobra interwencja Krupskiego, gospodarze objęliby prowadzenie. Najlepsze okazję na zdobycie gola dla gości zmarnował Dariusz Patalan. Napastnik G K S-u albo był blokowany przez obrońców, albo strzelał bardzo wysoko nad poprzeczką. Do przerwy mecz był co prawda zacięty, zawodnicy obydwu drużyn walczyli z dużym zaangażowaniem, ale spotkanie stało na słabym poziomie. Zawodził przede wszystkim lider tabeli, który w żaden sposób nie mógł sobie poradzić z broniącą się przed spadkiem drużyną R K S-u Radomsko. Do przerwy gole nie padły i wydawało się, że w drugiej połowie niewiele może zmienić się na boisku. Tymczasem w pięćdziesiątej minucie gospodarze wywalczyli rzut rożny. Po płaskim dośrodkowaniu Marek Nowicki zbyt krótko wybił piłkę, a Krzysztof Błaszczyk strzelił obok bezradnego Jarosława Krupskiego. Od pięćdziesiątej minuty radomszczanie niespodziewanie prowadzili z liderem jeden do zera. Mimo straty gola bełchatowianie wcale nie ruszyli do zdecydowanych ataków. Do groźnych akcji pod bramką R K S-u dochodziło bardzo rzadko. Jeżeli już górnicy zdołali się przedrzeć przez defensywę R K S-u, ich strzały były blokowane przez obrońców. W spotkaniu w Radomsku bramki już nie padły. R K S Radomsko niespodziewanie, choć zasłużenie wygrał z G K S-em Bełchatów jeden do zera. Przypomnijmy, zwycięskiego gola dla gospodarzy strzelił Krzysztof Błaszczyk.